Wirusek Music.
Moonlix made the heat.
Ona taka dzika jak róża. Nie dokładam węgla, by była gorąca. Ostra taka jak jalapeno. Szampanem na nowy rok się leją. Sylwester już zakończony. Fajerwerki wszystkie wystrzeliły. Nowa nuta, nowy ja. Szampana mi polewaj, tylko ja. Level up, Monte Snack, natural, kofeina, robiona, ta flota, dzika róża, dzika róża. Ona chce mnie porwać, ale mówię sorry mała. Może jesteś dzika, ale nie czerwona jak ta róża. Może jesteś dzika, ale nie czerwona jak ta róża, lecz jest zielona, atrakcyjnie szczupła, nieco ostra, ale bardzo mocna. Nieco ostra, ale bardzo mocna. Na ulicach ciemno, a ja dostrzegam piękno. Ona myślała, że jestem gorący jak inferno. Gdy ją zobaczyłem pierwszy raz, pomyślałem, co to za ptak. Chciała pierścionek, a dostała piękną różę. Niedowierzona zaczęła teraz ryczeć. Ujrzałem na stole marihuanę. Zaskoczony jestem, wyciągam katanę. W łóżku już chrapię, no to kupuję kafelatę. A na koniec yerba mate, na dodatek popitą Starbucksem. Duży banknoty euro, vado in Italia per guadagnare il mio bankroll. Wchodzi do pokoju, gdy jestem pijany. Co to za proszek, nie chcę być naćpany. Zrobił sobie tatuaż, by był fajny. Ja nagrywam rapsa i powoli robię się sławny. Ej. Ona taka dzika jak róża. Nie dokładam węgla, by była gorąca. Ostra taka jak jalapeno. Szampany na nowy rok się leją. Ona taka dzika jak róża. Nie dokładam węgla, by była gorąca. Ostra taka jak jalapeno. Szampany na nowy rok się leją. Ona taka dzika jak róża. Nie dokładam węgla, by była gorąca. Ostra taka jak jalapeno. Szampany na nowy rok się leją. Ona taka dzika jak róża. Nie dokładam węgla, by była gorąca. Ostra taka jak jalapeno. Szampany na nowy rok się leją, ej. Ona taka dzika jak róża. Nie dokładam węgla, by była gorąca. Ostra taka jak jalapeno. Szampany na nowy rok się leją. Zapraszam na Instagrama. Subskrybujcie, udostępniajcie. Wirusek Music. Yo.
Dobrze ci proszę.